Ratunku!
W poprzednim tematycznym filmie na kanale Czy możesz ufać nauce wyjaśniałem, podając szereg argumentów, skąd się wzięły różnice między światem ludzkim a zwierzęcym. Dlatego zanim obejrzysz ten film, koniecznie zobacz poprzedni, bowiem są ze sobą skorelowane, scalone, są w zasadzie jedną częścią. Ten film właśnie pojawił się na karcie u góry ekranu. Jest także podlinkowany w opisie. Jeśli już ten film widziałeś, to jedziemy dalej. Teraz możemy szerzej omówić problem owych różnic i podobieństw oraz wyciągnąć z nich wnioski, choć dla mnie będą to tezy expressis verbis. Zaczynamy. Wiemy już, co oczywiste, że przyroda walczy o przetrwanie. Wiemy także dlaczego z poprzedniego filmu, że na najwyższym stopniu ewolucji zmienia się status ontologiczny. Dlatego ludzki świat w obliczu tych wniosków rezygnuje z walki o przetrwanie. Wchodząc na drogę doświadczenia najwyższego ze stanów oświecenia, czyli dojrzewania w prawdzie wszechświata, że tak to ujmę, któremu towarzyszy śmierć. Śmierć ja, czyli rezygnacja z władzy w obliczu argumentu o wyższym gradualizmie, ujawnionym w funkcji dialogicznej i otwarcie siebie na zapłodnienie intelektualne i moralne. Świat przyrody walczy o władzę, wykorzystując zło na rzecz realizowania postulatów idei przetrwania. Ludzki świat z władzy rezygnuje, wykorzystując już wówczas na wyższym stopniu rozwoju moralne zło w celu kulturowego postępu. Jeśli ów postęp jest powstrzymany, to tak jak pokazuje historia, zło nieustannie zatacza koło, wywołując konflikty, tragedie i zbrodnie. Nawiązywałem także do tego problemu w poprzednim filmie. W tym miejscu chciałbym zachęcić Ciebie, żebyś zobaczył jeszcze jeden film, dlaczego Twój mózg jest Twoim wrogiem. Pojawił się właśnie na karcie u góry ekranu, ale znajdziesz go także w opisie do tego filmu.
Na potrzeby realizacji tego filmu wybrałem 4 punkty, jeśli chodzi o kwestię różnic między światem ludzkim a światem zewnętrznym. Te punkty zaraz Państwu przedstawię, aby je następnie omówić. Tych różnic i podobieństw jest oczywiście znacznie więcej. Jeśli chcielibyście się Państwo z nimi zapoznać, zapraszam do zakupu mojej książki Raj utracony. Link do księgarni internetowej znajdziecie Państwo w opisie. Oto te punkty. Brak harmonii to punkt pierwszy. Niepokój, odczuwany jednak diametralnie odmiennie. Zło, które w świecie ludzkim ma przeciwstawne zastosowanie. Oraz enigmatyczny czwarty punkt, zdolność do zapomnienia. Zaczniemy, drodzy Państwo, od harmonii, a w zasadzie od jej braku. Harmonia to swoisty paradoks. To wytwór pseudonaukowego intelektu, naukowego bełkotu. W przyrodzie nie ma harmonii. Każdy dźwięk znajduje swoje określone oczywiście miejsce w środowisku naturalnym, jednak, co bardzo ciekawe, żaden z tych dźwięków nie jest tam uporządkowany. Oznacza to, że w przyrodzie harmonia funkcjonuje bez porządku, ściśle określonego z góry, ale lepiej powiedzieć, że nie ma tam harmonii. Lecz wszystko w świecie przyrody działa jak w dobrze naoliwionym organizmie. Dlatego też muzyka nie była w stanie wpłynąć na zmianę nastrojów społecznych, o czym także mówiłem w poprzednim filmie. Jak to się stało, że Bach, wielki król muzyki, nie wpłynął na zmianę człowieka? Choć samo poszukiwanie harmonii jako ogólna tendencja ludzkiego gatunku ma dwa oblicza. Pierwsza to przemoc twarda. To także poszukiwanie harmonii, czyli władzy, na przykład poprzez zjednoczenie ludzi militarnie, co widzieliśmy na kartach historii bardzo często. Druga to przemoc miękka. O tym jeszcze opowiem w dalszej części filmu. Przemoc miękka jako schlebianie ludzkiemu podziwowi. To także akt podporządkowania sobie ludzi tylko z drugiej strony. A jak wiemy, wszystko, co stoi na przeciwstawnych krańcach, czyli przemoc twarda, przemoc miękka, pożądanie, nienawiść, rozpacz, radość, jest jednym i tym samym.
Więcej dowiesz się z tego filmu, który pojawił się u góry na karcie ekranu oraz z mojej książki Raj utracony. Harmonia to ludzki obłęd bezskutecznie poszukujący raju. Żadne jednak zwierzę nie szuka harmonii w sposób, jak czyni to ludzkie zwierzę, na świadomość którego została nałożona harmonia, o której mówimy. Żadne zwierzę nie szuka podboju całej przyrody, wyzysku, wpływów jak Budda. Realizuje jedynie postulaty biologicznej supremacji nałożonej na nie przez ewolucję. I teraz zobacz, co się stanie. Jak wszystko się pięknie połączy. Świat przyrody żyje w ciągłym niepokoju. Na tym polega walka o przetrwanie. Już z harmonii, z terenu harmonii jesteśmy na terenie niepokoju. Na końcu powiem, dlaczego te wszystkie pojęcia, nie tylko te, o których tutaj mówimy, ale wiele innych wchodzą ze sobą w wzajemne koincydencje. W świecie przyrody żadne zwierzę nie ma problemów z niepokojem, próbując zmienić ów stan rzeczy. Człowiek byłby z pewnością chętny do ubogiej humanizacji natury. W przyrodzie nie ma problemów moralnych i rozpaczy. Żadne zwierzę się nie skarży. Nic mi o tym nie wiadomo. Jednak gdy widzę ptaka na niebie, jestem pewny, że jest szczęśliwy. Choć pewnie za chwilę trafi do łańcucha pokarmowego przyrody. Jednak w ludzkim świecie prowadzi ów stan niepokoju do wystąpienia szeregu dolegliwości, chorób, nowotworów, że ktoś komuś odbierze władzę, pozycję i zarobek. To potężny dyskomfort psychiczny, o czym nas psychika informuje. Ból, jakiego doświadczamy, jest wynikiem błędu człowieka, gdyż sensem istnienia jest nie poszukiwanie spokoju, czyli harmonii, ale niepokoju, tylko w odwróconym statusie ontologicznym. To ma być twórczy niepokój na służbie sprawiedliwości, gdyż jesteśmy równi jedynie w obliczu śmierci, czyli otwarcia siebie nawzajem na doświadczenie stanu najwyższego oświecenia, czyli śmierci ja. Dlatego harmonia nas ogłupia i wyniszcza poprzez walkę o przetrwanie. Różnica i podobieństwo w jednym.
Tak wygląda niepokój w przyrodzie i ludzkim świecie w odwróconym statusie ontologicznym. Żeby poszukiwać harmonii, muszę poszukiwać władzy nad innymi, kierować zło na zewnątrz, tak jak w przyrodzie. Gdyby nie zło w przyrodzie, nie zbudowalibyśmy cywilizacji, nie byłoby modelu do naśladowania, gdyby w przyrodzie występowała uboga humanizacja. A tak poprzez dobór naturalny możemy zbudować mosty, samoloty, etc. Czy byłoby to możliwe, gdyby po niebie latał kaleki ptak z zaburzoną trajektorią? Zauważ, że znowu jesteśmy między pojęciami. Między pojęciem harmonii, zła, niepokoju. Wszystko ze sobą konweniuje. Żeby zachować porządek w świecie ludzkim, potrzebne jest zło moralne, odwrócone, przeciwstawne do jego odpowiednika w przyrodzie. To jest dobór naturalny w ludzkim świecie, gdy otwieramy się na to, czego nie widzimy, nie dostrzegamy i tym samym rzucamy światło na zaciemniony obszar naszego doświadczenia. Jeśli tego nie zrobimy, zatem jeśli nie wpuścimy człowieka uczciwego w nasze pobliże, a będzie nami kierować jedynie walka o przetrwanie, do naszego życia wpuścimy zło destruktywne, gdyż zło moralne mające służyć postępowi na najwyższym stopniu ewolucji zostało wyparte, więc jak pokazuje historia, wróci z pewnością. Zobacz ten film, który pojawił się u góry na karcie ekranu. Dlatego wskutek harmonii nałożonej na nas historycznie przyciągamy do siebie samych siebie, swoje własne oblicze, by następnie przekonać się, że ujrzeliśmy siebie i wypluwać nienawiść na zewnątrz. Czy jakaś psychologia o tym mówi? Czego nie zauważył Darwin, Chopin przyrody, twierdząc, że dla przetrwania ludzkiego gatunku nie jest potrzebne prawo moralne. Mam nadzieję, że rozumiecie Państwo, jak wielki był to błąd. Teraz zwróć uwagę na fakty. Jeśli obejrzałeś film Czy możesz ufać nauce, wiesz, że nic nie przetrwa. Tak czy nie? Zgadzasz się? Napisz w komentarzu.
Żadne zwierzę w przyrodzie nie sprzeciwia się swojemu losowi. Jest szczęśliwe. Widzę to po mrówce, która idzie właśnie po podłodze. Widzę to po lwie, ptaku i pająku, wielkim inżynierze. Zwierzę nie ma bowiem świadomości. Przyroda ubogaciła zwierzę, dając mu zapomnienie o sobie i własnym ja. Inaczej zwierzęta popadłyby w rozpacz i zniechęcenie. Jednak ewolucja człowiekowi nie dała zapomnienia, żeby człowieka nie zniewolić, żebyśmy mogli wybrać swoją wolność, własną genialność i w niej zapomnieć siebie jako akcie najwyższego szczęścia. Bo innego nie będzie. Czy nie o to pyta Goethe szatana? I zrozumieć w ten sposób zamysł wszechświata, sens istnienia. Ot w skrócie Boży plan. Tak wygląda kwestia zapomnienia w przyrodzie i świecie ludzkim. Czy możesz tak siebie zapomnieć, zaniepokoić, by stracić swoje ja na służbie wolności od złudzeń? Do tego potrzebne jest moralne zło i brak harmonii oraz pasja życia. Świadomość musi kroczyć wciąż w nieświadomość, bo świadome w żadnym razie twórcze już być nie może. Świadomość walczy o przetrwanie, nie przewidziane dla ludzi. Panie Jabłuszko, musi pan jeszcze wiedzieć, że zło ma swoje wielorakie zastosowanie. Gdyby pan wiedział, że Hitler wywoła wojnę, poszukując harmonii, a jakże, co by pan zrobił? Czy nie powstrzymałby pan tego delikwenta, panie Jabłuszko, z użyciem przemocy? Jabłko to po łacinie zło, malum. Powoli zbliżając się do końca, dodajmy jeszcze, że człowiek to jedyne zwierzę na Ziemi, które posiada zdolność do refleksji. Dlaczego jest zatem tak beznadziejnie bezrefleksyjny? Dlaczego wszelkie prześwity refleksji wciąż spoczywają w martwym punkcie? Jakby nie można było ruszyć wreszcie z miejsca. Po co trzymać się w nieskończoność obłędu przetrwania? Czy nie pora już spalić wszelkie mosty i drogi powrotu do tego, co obłąkane?
Człowiek sprowadzony do postaci zwierzęcia jest szczególnie niebezpieczny i wyrafinowany. Staje się zagrożeniem nie tylko dla siebie, lecz przede wszystkim dla innych. Żyje w świecie nieprzystosowanym do jego prymarnych potrzeb. Dlatego dokonuje gwałtu, gdyż nie może się uwolnić od siebie samego. Co w przypadku zwierząt nie stwarza takich problemów, gdyż żadne ze zwierząt nie żyje w świecie pojęć, doktryn i niedorzecznego zgiełku cywilizacji. Dlatego problemy moralne i wszelkie choroby nie dotykają świata przyrody. Spływają za to ze szczególnym zacięciem na człowieka uwięzionego w absurdzie życia. Najpierw się choroby wytwarza, później stara się je leczyć. Praca na niby, niczym ciągłe przyjmowanie tabletki na ból zęba. Jeśli ktoś mówi, że świat ludzki jest odbiciem praw przyrody, to z pewnością nie zauważa niuansów, które wskazałem. Choć zapewne jest ich więcej, ale nie uważam, by szczególnie się nad tym problemem należało rozwodzić. Chodzi nam bowiem tylko o człowieka, który ma powstać, a skoro wywodzi się z przyrody, jakąś część jej cech musiał odziedziczyć, choć nie wszystkie i nie w takim natężeniu. Odwołuję się tutaj bardziej do czysto ludzkiej, wrodzonej percepcji, gdyż nakierowany na właściwe tory osobnik sam wnet dostrzeże, że funkcje ludzkie połączą się w jedną osobliwą całość bez zbędnych dywagacji. Ignorancja jest jedynie rozpaczą, która domaga się rekompensaty za doznane krzywdy i wynikłą zeń niemożliwość do zapomnienia o sobie. Rekapitulując, ludzkość jest w przeważającej części niekompetentna, szczególnie zaś jeśli chodzi o kwestie fundamentalne, rozstrzygające, dotyczące sensu istnienia. Co prawda wystrzega się już stosowania przemocy twardej, lecz bezwzględnie maltretuje siebie z poziomu przemocy miękkiej, o której mówiłem na początku tego filmu, która w przyrodzie także znajduje swoje zastosowanie, gdyż wiele stworzeń wykorzystuje uwodzenie, by osiągać swoje cele. Jeśli jednak, jak powiedziano, status ontologiczny jest zmieniony, przemoc miękka mieści się w zakresie cech szczególnie szkodliwych, gdyż służą nieprzewidzianemu dla człowieka przetrwaniu.
Żyjemy zatem w świecie obłędu, który nas wyniszcza, w świecie walki o przetrwanie. Mały błąd popełniony na początku w kwestii dotyczącej sensu istnienia jest dziś pulsującym wrzodem, któremu nauka nie może pomóc, gdyż opisuje tylko świat zewnętrzny. Na koniec chciałbym także zwrócić się dosłownie na chwilę, na moment do teorii behawioryzmu, czyli filozofii nauki o zachowaniu ludzi i zwierząt. I w tym podejściu istotną rolę odgrywa zachowanie, które jest odpowiedzią na stymulację środowiska. Czyli czy w danej sytuacji konkretne zachowanie będzie wzmacniane, czy nie. Czy osobnik poniesie konsekwencje swojego czynu, gdy wskaże w strukturach organizacji patologiczne substytucje bytu? Czy jego zachowanie będzie wzmacniane, czy będzie odrzucane? Gdy społeczeństwo walczy o przetrwanie, o czym także mówiłem w tym filmie, toleruje jedynie tych, którzy mu bezpośrednio nie zagrażają, ale to właśnie ów brak zagrożenia, jak pokazuje historia, przeistacza się następnie w pochód tragedii, albowiem dobro, które ma w społeczeństwie powstawać z wykorzystaniem moralnego zła, zostaje marginalizowane, zostaje odrzucane. Społeczeństwo poszukujące harmonii szuka jedynie przywileju spokoju. W ten sposób behawioryzm na historycznie ugruntowanym ludzkim mózgu nie jest w stanie odnieść żadnego sukcesu. Nie w tej formie. Teraz chciałbym omówić króciutko zagadnienie, ale w zasadzie jest to proces, jak konweniują ze sobą pojęcia. W tym celu pozwólcie Państwo, przeczytam fragment mojej książki. Szczeliny obcowań złudnej rzeczywistości zamknięte zostały już dawno na rozstrzygające momenty artykulacji pojęciowej. Nie istnieje bowiem nic, co byłoby pojęciem. Pojęcie wolności, miłości, dobra, piękna, prawdy wymyka się wszelkim formom pojęciowości formalnej.
Nie ma czegoś, co byłoby w stanie udobruchać zapalczywość i ambicje filozofów, psychologów czy filologów. Wszystko jest wszystkim lub jest niczym. Coś nie jest tym, za co się je uważa. Jeśli odbiera doświadczeniu całościowemu uczestniczenie każdej z części mentalnej świadomości w swojej istocie. Tak też dobro musi być miłością, pięknem i prawdą. Dobro zaiste wiąże się w pięknie i w miłości. W wolności odnajduje się spełnienie, cierpienie, niszczenie, a piękno uwielbia zawsze brzydotę. Wszystko scala się ze sobą w jednym akcie strumienia przeżyć, lecz tylko to, co się ze sobą wiązać nie chce, co jest jednowymiarowe, staje się pojęciowe. Dlatego pojęciowe jest zabójcą tego, co jest metafizyczne.
I teraz zobaczcie, drodzy Państwo, i pan, panie Jabłuszko, także niech się przyjrzy, jaką władzę nad człowiekiem zdobywa Bach. Moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy jego więźniami. To przemoc miękka, zaś z drugiej strony, czyli w przypadku przemocy twardej, okupant przystawiłby nam karabin do głowy.
Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia.
Wierzyłem w coś.